Spotykamy się dziś w uroczystość patrona Polski, świętego Wojciecha, wspominając jego ofiarę z całego życia, złożoną przezeń dla Chrystusa i Jego Ewangelii oraz Jego męczeńską śmierć poniesioną w trakcie Jego misji z rąk pogańskich Prusów. Na fundamencie Jego męczeństwa wyrosła gnieźnieńska metropolia, która stała się podstawą lokalnego kościoła w Polsce i znakiem przynależności Polski do świata chrześcijańskiego. Dzięki świętemu męczennikowi Bolesław Chrobry mógł sięgnąć po godność i koronę królewską. A tysiąclecie tej pierwszej koronacji polskiego władcy jest wyjątkowym i ważnym kontekstem dzisiejszej uroczystości. Święty Wojciech, jeszcze jako biskup Pragi, głosił Ewangelię w porę i nie w porę, spotykając się z oporem swych wiernych wobec Bożego prawa, a zwłaszcza gdy bronił chrześcijańskiej wizji małżeństwa i potępiał praktykowane w Czechach niewolnictwo. Wygnany z diecezji Wojciech, nie mogąc do niej powrócić, za zgodą papieża zdecydował się głosić dobrą nowinę o zbawieniu ludziom i ludom, które jeszcze tej Ewangelii nie znały. Święty oparcie znalazł w Bolesławie Chrobrym, księciu polskim, pierworodnym synu Mieszka I i chrześcijanki Dąbrówki z rodu czeskich Przemyślidów. Dąbrówka doprowadziła Mieszka do autentycznego nawrócenia na wiarę chrześcijańską i do przyjęcia przezeń Chrztu Świętego w 966 roku oraz współdziałała z mężem w zaszczepianiu chrześcijaństwa w młodym państwie piastowskim. Mieszko nawiązał też bliskie relacje ze Stolicą Apostolską. Już 2 lata po chrzcie papież erygował pierwsze biskupstwo polskie z siedzibą w Poznaniu, a pod koniec swego panowania Mieszko I oddał swój kraj pod opiekę Stolicy Apostolskiej w bezprecedensowym dokumencie Dagome Iudex. Bolesław Chrobry zaprosił bliskiego biskupa Wojciecha na swój dwór, a następnie posłał go z misją do pogańskich Prusów. Tam przyszły patron Polski poniósł męczeńską śmierć. Sprawdziły się słowa świętej Ewangelii. Jeżeli ziarno pszenicy obumrze, przynosi plon obfity.
Książę Bolesław, przekonany o świętości męczennika, wykupił ciało Wojciecha z rąk Prusów i przeniósł je uroczyście do Gniezna. Polski książę wysłał wiadomość o śmierci męczeńskiej Wojciecha do cesarza Ottona III i do papieża. Otton zaś, gdy tylko dowiedział się o męczeństwie swego przyjaciela, uznał go za świętego. Rodzony brat Wojciecha i świadek jego męczeństwa Radzim Gaudenty wyruszył zaś w imieniu Bolesława do Rzymu, aby zabiegać u papieża o ustanowienie arcybiskupstwa w Gnieźnie i podległych mu biskupstw. Papież Sylwester II erygował gnieźnieńską metropolię kościelną i konsekrował na pierwszego arcybiskupa Radzima Gaudentego, błogosławionego później Kościoła. Utworzenie polskiej metropolii wsparł Otton III, wyruszając z pielgrzymką pokutną do Gniezna, aby modlić się u grobu świętego Wojciecha podczas słynnego zjazdu gnieźnieńskiego w roku 1000. Polski władca zgotował wspaniałe przyjęcie cesarzowi, a ten ufundował ołtarz konfesji świętemu Wojciechowi i osobiście umieścił na nim relikwie męczennika. To wówczas w Gnieźnie Bolesław został uznany przez cesarza za godnego korony królewskiej. Symbolizował to akt nałożenia mu przez Ottona cesarskiego diademu. Otton III nazwał wtedy Bolesława przyjacielem ludu rzymskiego oraz współpracownikiem w dziele szerzenia Ewangelii wśród ludów pogańskich. Od tego zjazdu Bolesław wytrwale dążył do uzyskania papieskiej zgody na koronację i namaszczenie świętym olejem, co miało uczynić go władcą chrześcijańskim na wzór królów Izraela, Bożym wybrańcem, pomazańcem, powołanym do sprawowania władzy nad powierzonym mu przez Boga ludem. Towarzyszący koronacji akt namaszczenia sakralizował królewską władzę. Król jako pomazaniec Boży powinien troszczyć się o lud, przede wszystkim o jego zbawienie przez Umacnianie wiary chrześcijańskiej, opiekę nad Kościołem, wprowadzanie Bożych przykazań w życie społeczeństwa, a także wspieranie misji chrześcijańskich wśród sąsiednich narodów. Przyznajmy, że wszystkie te obowiązki królewskie Bolesław gorliwie wypełniał już po roku tysięcznym. Wokół powołanego lokalnego polskiego kościoła integrował polskie społeczeństwo, nadając mu nowy chrześcijański charakter. Zyskał też dla Polski międzynarodową pozycję w chrześcijańskiej społeczności, budując nieraz niełatwe relacje z cesarstwem i przede wszystkim ze Stolicą Apostolską. Podkreślić także należy troskę Bolesława o nawracanie sąsiadującą z Polską ludów pogańskich. Przyszły król wsparł bowiem m.in. świętego Brunona z Kwerfurtu, który głosząc Ewangelię na pograniczu jaćwiecko-pruskim poniósł tam w 1009 roku męczeńską śmierć wraz z towarzyszami. Był to już drugi po świętym Wojciechu święty, którego Bolesław wspierał w jego misyjnym wysiłku. Nie bez przyczyny błogosławiony kardynał Wyszyński podczas obchodów milenijnych nazwał Bolesława Chrobrego przyjacielem świętych. Sam Bolesław starał się żyć według wyznawanej wiary, a za swoje grzechy szczerze po chrześcijańsku pokutował. Choć przyznajmy, że w niektórych sferach życia z pewnością dość daleko było mu od moralnej przykładności, choćby w życiu małżeńskim. W 1025 roku Bolesław doczekał się wreszcie na sakrę królewską. Nastąpiła ona po śmierci cesarza Henryka II, świętego Kościoła, z którym polski władca toczył długotrwałe wojny, wojny sprawiedliwe w obronie własnej wspólnoty, jak podkreślał w swej korespondencji wspomniany już tutaj święty Brunon z Kwerfurtu. 1000 lat temu w tej katedrze, archikatedrze gnieźnieńskiej, przy konfesji świętego Wojciecha, za akceptacją papieża, Bolesław Chrobry został namaszczony i ukoronowany na króla przez arcybiskupa gnieźnieńskiego Hipolita.
Dzięki temu Polska stała się samodzielnym królestwem w chrześcijańskiej Europie, znajdując się pod opieką swego patrona, świętego Wojciecha. Była to pierwsza koronacja króla w polskim rycie koronacyjnym. Padało wtedy pytanie skierowane przez koronatora do przyszłego władcy o jego gotowość do służby wierze oraz sprawiedliwych rządów i obrony królestwa. Król odpowiadał, że będzie to czynić, jak dalece zdoła, wsparty pomocą Boga i przy pomocy wszystkich jego wiernych. Oznaczało to, że Polska była samodzielnym państwem chrześcijańskim, a wspólnota polityczna, jaką stawali się Polacy, nie miała być poddana samowoli władcy, ale powinna współpracować z nim jako swoim sługą w dążeniu do wspólnego dobra. Bracia i siostry, czy dziś, kiedy żyjemy w diametralnie innej rzeczywistości niż ta sprzed 1000 lat i sposób wyłaniania władzy w państwie, także tej najwyższej władzy w społeczeństwie, jest zasadniczo inny, nie powinny jednak być ciągle aktualne te kryteria, o które Bolesława pytał koronator, arcybiskup Gnieźnieński. A więc gotowość służby, gotowość sprawiedliwych rządów i gotowość obrony podmiotowości oraz współpraca władcy i społeczeństwa jako warunek dobra wspólnego. Przypomnę jeszcze w tym miejscu słowa świętego Jana Pawła II, który w przededniu trzeciego milenium wypowiedział tu w Gnieźnie 3 czerwca 1997 roku następujące słowa. Powtarzam wołanie z początku mojego pontyfikatu. Otwórzcie na oścież drzwi Chrystusowi i nie lękajcie się. Taka wierność Chrystusowi i chrześcijaństwu, z którego wyrosła ponad tysiącletnia historia naszej ojczyzny, wierność, która gwarantowała tożsamość Polski i umożliwiała Polakom zachowanie podmiotowości i pokoju i zapewniała wszechstronny rozwój, tego też z Bożą pomocą sobie i następnym pokoleniom naszego narodu życzymy.
inspirując się dokonanym tu 1000 lat temu aktem pierwszej w dziejach koronacji polskiego władcy. Nawiązując raz jeszcze do papieskich życzeń błogosławieństwa, przyjmijmy słowo papieża Franciszka, który życzy nam, abyśmy w tym szczególnym czasie dali świadectwo wierności za wstawiennictwem świętego Jana Pawła II i błogosławionego kardynała Wyszyńskiego. Przez ich wstawiennictwo i przez wstawiennictwo świętego Wojciecha módlmy się więc dziś w intencji naszej Ojczyzny i Kościoła, wspominając w modlitwie zmarłego papieża Franciszka. Prośmy również o światło Ducha Świętego dla Kolegium Kardynalskiego na czas konklawe, a przede wszystkim módlmy się, abyśmy dali świadectwo chrześcijańskiej wierności. Amen.